Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj nagrywam Wam moją szafkę Fortnite. Jest to część trzecia, bo już były dwie części szafki. A przed rozpoczęciem filmiku zachęcam Was do zostawienia łapki w górę i do zasubskrybowania mojego kanału. Oraz również zapraszam Was do wbijania na mojego TikToka. Nazwa to Matis podłoga M N. Wbijajcie. Więc my, ja nie przedłużając, możemy przejść do szafki w sumie. Te ekrany wczytywania muzyczki tam wam szybko przelecę. Mam takie. Tutaj mam takie. Mało mam tych muzyczek i malowania. Mam tyle ich. Możecie sobie z slow-mo to puścić. Yy, tutaj mam takie emotki. Mam ich tyle. Yy, wszystkie emotki. Yy, tutaj wam tych nie puszczę seryjką, ponieważ mam, są prawa autorskie. Ale już możecie je zobaczyć sobie same. O, takie mam te emotki. Dobra. Więc myślę, że możemy przejść. Tej smugi wam szybko przelecę. Mam takie. Lotnie. Mam lotnię Carnage'a. I tutaj mam różne lotnie. Mam różne miśki na przykład. E, lotnie z Sandasem, lotnię Spidermana, yy, deskę Bossa, mątwę, deskę Skipaki, cisnę rybę, fundamenta. Tutaj resztę lotni tutaj widzicie, mam parasolkę sezonu trzeciego, szóstego, sezonu ósmego, sezonu pierwszego tego rozdziału i sezonu drugiego. I jeszcze sezonu czwartego. Możemy przejść do kilofów. Przejdźmy od dołu może. Mam taki fajny, ogólnie lodołamacz, bardzo fajny kilof swoją drogą. Driver również fajny kilof. Co tu jeszcze jest fajnego? Różdżka jest fajna. Bardzo ładna różdżka, bardzo mi się podoba. Ten kilof jest spoko, jak na darmówkę. Ten kilof jest spoko. Ten kilof jest spoko. Ten kilof jest spoko jak na darmówkę i... Bo reszta też tak średnio. A jeszcze ten kilof jest spoko. Mm. Ten jest spoko kilof i ten kilof też jest spoko. Więc Plecaki to mam tak szybko, plecy takie mam. Zaczynamy od skinów. Wysłanniczka dostałem w gifcie. Światłomistrz. LeBron N B A yy, spoko skin. Ma takie edycje stylu. Karateka. Mm. Bardzo ładny skin, szczególnie biała wersja. Bardzo często nie gram. Maniaczka. Bardzo ładny skin. Jak już szczególnie w tej wersji. Mikołajka, bardzo ładny skin. Dziesiątka, takie ma edycje stylu. Spoko. Tutaj y, Technik Bar, taki skin y, tie-dye, gdzie możesz sobie kustomizować kolorki. Ja wam tutaj pokażę tutorial na ten, co ja mam. Możecie sobie go założyć, jak chcecie. Aura z nowym stylem, która została otrzymana. Zapraszam was również do przejrzenia moich pierwszych y, filmów. Y, tam y, był nawet y, odcinek zakupu Aury, to był mój chyba Aura to był mój chyba pierwszy kupiony skin, więc no. Y, skin anime jest spoko. Takie ma dwie edycje. Y, to jest, y, to jest Ruby. Y, co sądzę o tym skinie? No. Piłkarka, bardzo fajny skin. Spocony również jest bardzo. Yy, najczęściej gram yy, yy, tą taką czarną, yy, Nowa Zelandia. I z numerkiem sześćdziesiąt dziewięć jest bardzo fajna. No, dobra, ona. Nie wiem, czemu on mi się nie chce zapisać tam zawsze. Ale bardzo ładny skin swoją drogą. Yy, tutaj to jest starter pack siedem z Midasem, więc to też jest starter pack. To jest spoko. Hmm. Takie średnie. To jest fajne bardzo. Darmówka, starter pack, iskra. Spoko. Starter pack. To jest chyba, to jest najładniejszy skin z tego zestawu anime. Bardzo mi się podoba. Ładna jak na darmówkę. Starter pack, Lucky Packa. T N T no, spoko. Tarana spoko. A i to ma jeszcze takie edycje. Iskra ma takie.
Paralama takie. Mam tylko takie edycje, bo tutaj miałem bardzo mały level, więc nie dozbierałem zbytnio jakiegoś wielkiego levelu. Ale no, doktor Slone, ekipaka, spoko. Mira numer osiem, fajny. Spoko skin, tylko mam y, jeden styl tego skina. Siona spoko. Na fullu. Shanta również na fullu. Tylko nie mam tego y, jednego części do niej. Y, łyba y, rysunkowa. Mm, tak mam. Ekipaka. Dziś John Lama. Fajna w miarę. Spoko jest. Taka mnie spoko. Najbardziej to ten styl mi się podoba. Więc no. Podniebna podróżniczka y, PlayStation Plus. Podniebna spoko. Opoka spoko. Oceana spoko na fullu. Worek Jonesy y, na fullu. Pumcia zestawu fajna. Alpha Drake y, tak chyba tyle. Spoko, ale żałuję, że kupiłem. Mm, Miąśniak fajny. Kor. Kitek. Julka spoko skin. Mm, J B Szympański fajny w miarę. Spoko skin ogólnie. No, spoko. Yy, to jest ten to z tego karnetu i ten skin jest jest ładny jak na ten karnet. Naprawdę, jako skin z tego karnetu, to to jest bardzo ładny skin. Przynajmniej mi się tak wydaje i tak uważam, więc no, dobra. Ogólnie spoko skin, ale wolę go bez maski. Gumiak, Fabel Lśniące Grzyby na fullu, spoko skin. Czaszkownik jest, ale nie O G, ale jest. Uncharted również.
Charlotte na fullu. Bardzo ładny skin. No, taki, wiecie. Brutus taki. Bananek spoko. Karateka Jonesy nie grałem w tym sezonie zbytnio, więc nie mam go zbytnio na fullu. Bananek z pakietu. Wieczna rycerka. Fajny skin, fajny. Thorin również na fullu. Ronin na fullu. Bohaterka, bardzo ładny skin. Macie tutaj białą bohaterkę, wam pokażę, jak zrobić. No, tutaj wiecie, tak i tak, tak i tak. Jak chcecie mieć czarną, to robicie tak. I tutaj na plastiki czarna, bo taka najładniej wychodzi. I tutaj jak chcecie czarną, to bierzecie tak i tutaj, bo chyba tak jest najładniej. Najładniej, więc tak i tak. Mm, dobra. A bardzo ładna bohaterka. Mój, chyba mój ulubiony skin z mojej szafki. Raz. Midas. Ładny skin. Królowa Sześcianu. Fundament. Fate. W takim, takim stylu. Muszę go mieć, bo... Dobra, Wolverine. Thor. Storm. Spider-Man weseli do domu. Spider-Man z karnetu. Te są Marvele, więc sobie ty wiecie. A Jennifer Walters takie style. Mystic nie ma żadnego stylu, nie mam odblokowanego. Eddie Brock może się zamienić w Venoma dzięki mocy, albo można wybrać edycję stylu. Doktor Doom, Carnage na fullu. Deadpool również na fullu. Podobny skórek, Lara Croft, Kuno w wersji ogniowej. Bardzo ładny skin. Rdzawy Lord, porządny Lord, znaczy, przepraszam, myli mi się z tym z karnetu. O G, ładny skin, ładny.
No, czy jest za dużo, aby nią grać, ale nie jest zły wyglądowo. Renegatka płomienna, yy, bardzo ładny skin. Neymar. Bruno Mars, fajny skin. Yy, Anderson Paak, ładny skin. Wonder Woman, spoko. Harleyka również spoko. Aquaman. John C. Czerwony Rycerz i Mroczna Dzika Karta. Więc to jest moja szafka i, i zachęcam was do lajkowania kanału oraz do dacia, dania lajka. Więc ja się z wami żegnam. Siema.